Witamy Was bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii. Jedziemy gdzieś, może pogoda wytrzymie. Cześć.
Cześć.
Jedziemy na wyprawę. Zaczyna padać deszcz.
Tak.
Jedziemy z Łukaszem do Żywca tym razem. No zobaczymy, jaka będzie pogoda. No ale pogoda nam nie straszna. Coś tam zawsze się poszuka. Pozamykaj. Panie, gdzie my jesteśmy? W Żywcu. <laughs> Moje dawne kąty.
A ładnie namalowane, takie ładnie blisko progu.
No i zobaczymy, czy dzisiaj coś poszukamy. No i taka pogoda wypadła, no ale myślę, że będzie to coś zrealizowane, chociaż no. Zobaczymy, no trochę się rozjaśnia tam od Międzybrodzia. Witamy Was bardzo serdecznie. Witaj dworku stary. Może coś tu znajdziemy pod tym starym dworkiem, nie Łukasz? <laughs> Może łopatka, bo tu wiadomo nie można niszczyć, kopać zwykłą łopatą, tylko jak się wykopie, to się zakopie i płyciutko. No i tyle. A tam mamy piwko. <laughs> Znaczy ja mam przy namiotku to trochę pokopać, napić się, pokopać, napić. No i tak ma być. To zaczynamy. Panie. Nie wiem, co mi się wykrywacz rozstroił. Jest coś? Dobry sygnał. Mi się coś, kurde, rozstroił. Głęboko? A to jak głęboko. Zobaczymy, co to będzie. Mi się coś rozstroił panel. Będę musiał zrestartować. Dobra, jak wyciągnie, to pokażemy. No to już płytko, powinno wziąć. O. O, tam. No to coś za głęboko.
No nie, to tu już jest, tu. To jakiś metal chyba. Coś za głęboko. Coś na coś fajnego. Tu. Nie robię takich głębokich sygnałów.
Tu. W boku.
Nie, tu już pokazuję, tu. O, to. To. To, właśnie. To. To jest to. To.
Na środku.
Wyciąg to.
W środku.
To wyciąg to, zobaczymy. O, chyba że kamień jakiś meteorologiczny.
Kamienie.
Sprawdźmy. O kurwa. Skarb kurwa ukryty. To będzie tam podkop jeszcze trochę. Nie lubię takich głębokich sygnałów.
Lepsze łopatka. Ciężko chłopie. No. O, pokaż.
Wyciąg to. Wyciąg to, bo ja nie mam rękawiczek.
Tu się tam, się tu, się tu.
Wyciąg rękawiczka. Rękawiczkami wyciąg. No dobra. Moneta. Coś tu jest. Kurwa.
Czekaj. Czekaj.
I pierwszy jakiś sygnał. Nie, taki trochę rozległy. Coś tam będzie większego chyba. Oj. Jest czy nie ma? Panie. Bez rękawiczek pan, kurde. Sięgnął. To nie to.
Kamienie.
Tam jest jakiś, a, jakiś złom. Widzisz? Jakiś złom. Coś, no. Widzisz? No.
Blacha.
Blacha jakaś. O kurde, tyle zachodu. A deszczyk pada. Nieziemsko. Muszę kurde swój wykrywacz nastroić, bo... Zresztą może w lesie będzie działał. Mój wykrywacz tylko w lesie działa. Na polu coś nie chce. <laughs> Dziwne, ale tak to jest. Takie jest, nie? Tylko trawy się naobierało. Taka pogoda nie do szukania.
Tepka, mała tepka.
Jeszcze pojedziemy w jedno miejsce, bo tu jest skoszona trawa, ale pojedziemy w jedno miejsce.
No. Ale ma
Też lekkie, tylko ta cewka to trzeba, żebym miał mniejszą cewkę to... Ale dobra taka. 20 groszy. No mój wykrywacz gdzieś tam został <laughs> pod tym parasolem.
Mała tepka, dobra tepka mała, no.
O.
Nie mam już.
O. Tu coś jest też, no.
14.
Płytko gdzieś.
O kurde.
Kapsel.
Kapsel. <laughs> Myślę, że coś już lepszego. Da się coś zaświeciło na złoto. <clears throat> No też jest fajny sygnał.
13.
Kurde. No długopis, Łukasz.
No.
No. Ale patrzcie, dobrze powiedziałeś tyle. <laughs> I było, no.
Około 15, 17.
No i było. I długopis, bo co to będzie Parker? <laughs> No co tu pisze?
Kobiet.
Shell. Adriano Olins. Coś tam. Długopis zwykły taki.
Zwykła kobiet.
Pyk. To jest fajny sygnał. No.
14.
Coś płytką.
Kamień.
Nie, to będzie tutaj. A? Mrówki, kurde. Pomarańczowe. Pod tym kamieniem coś?
Nie.
Tu.
Lepsze, no. Mocniejszy.
Tutaj, tutaj. Tutaj będzie. No ale nie wiem. Jakieś kamienie, koła kamulce. O, coś tam, coś tam. Nie, nie, nie. Na tej stronie bardziej, bardziej na tej. Której musiałbyś coś podkopać na tą stronę. Znawca się znalazł. Mówię o sobie. <laughs> No jest coś tam, kurde, no.
No to jest blacha.
Coś tu musiało być, no. Jest blacha. Coś tu musieli tu przekopywać.
No, o, już.
No widzę ją, no. Właśnie głębsze sygnały mylą. Trzeba czasem te płytsze brać, bo te głębsze to są troszeczkę takie nie do szukania.
Pokaż chwileczkę, tak chwileczkę, pokaż chwileczkę, po ziemi.
No.
Po ziemi tak chwilę, to będzie fajnie, to jest mocniejsze, no. Tak chwileczkę, no, a potem przełożę.
No ja nie, na razie nie potrzebuję. Jak będę szukał, to koło kapliczki tam.
To będziemy fajnie.
Ja tu piwo piję, nie mam urodziny, kurde. Nie tylko szukać i szukać. Kręcić mogę, nie? Ewentualnie pod tym drzewem. Musiałbym Deusa z auta wyciągnąć. Panel mam, a z panelem się nie da. Z samym panelem.
I łapię.
No tam coś jest, no. O, tu jest moneta. O, jest, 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 jest. Jest moneta.
No.
No.
20 groszy.
20 groszy.
No.
No. I tak grosza do grosza, a za chwilę będzie piwo za to będziemy pić, kurde. Jest jakaś moneta, ale zobaczymy. O, większa.
Złotówka. 50 groszy.
50 groszy.
No.
50. No taki sygnał na monetę był. Przestało padać, no. Idę po Deusa.
Nie ma. Później piątka, widzisz, piątka, o widzisz to?
O ja, no.
Piątka wisi. Nie ma rady, bo tam to.
<laughs> Piąteczka. To głęboko? Kurde.
Piątka.
No, piąteczka.
Mówię. No,
Jakaś moneta?
o, no,
Moneta, ale co to jest? Tutaj nawet z pepeszki? Ha. Tu nawet z pepeszki? Łuseczka z pepeszki. Ha, kurde. No. Nieźle. Z tych schodów tu nieraz się spadało. Jest on Froego. Kiedyś wiersz o tej kapliczce napisałem. Tu pustelnik mieszkał. Ach, na tej ławce to pierwsze romanse się zaczynały. Masakra. Znaczy, no nie masakra. Ale git. Akumulator. Panie, przecież złoty 30 na złomie. Za to ćwierkają. Fajnie to jest w środku. No i tam poszukamy. Bo tamtą. A ten gdzie się stracił? Idzie dopiero. Się gdzieś ten, no.
To pinpointera mam.
15.
Słaby?
Ile grosz? 15 to miernie ile grosz. Ile grosz na pewno. Niedobrze.
Daj tą łopatkę, to sprawdzimy to. Co to jest? Panie! Jak się nie nada, jak się nada. Dobra. No, tutaj. To jest taki urodzinowy odcinek. Pewnie coś tu jest. Co to jest takie?
Może łopatka? Nóż.
Nie wiem, taki kawałek scyzoryka. Patrz, jest scyzoryk taki stary chyba, czy coś, nie? Zobacz, co to jest.
O, ładne, o.
Nie wiem.
Nóż, taki mały nóż obiera jest.
A nóż. O kurde. Panie. Wejdź do swojej gablotki. Dobra. Wracamy do samochodu. Robimy jaką pizzernię. A tak to fajny wypad był dzisiaj. Już widzicie, że nie chodzi nam o znajdki, tylko żeby gdzieś się przejść, gdzieś pochodzić, gdzieś pokopać. No i tyle. Jedziemy do pizzerii. O, patrz, jaki mamy ten jedzonko. Po wykopkach trzeba sobie troszeczkę. Kurde, noże wbite. <laughs> Panie, oszaleli. Tak tego nie zjemy. Panie. Hamburger. Mógłbym jechać do McDonaldu. <laughs> Kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Byliśmy tam, nawet za dużo. <laughs> Było trochę przygód, tak więc było, nie minęło. Tak więc zapraszam do oglądania. <laughs>